Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, nadszedł czas na długo oczekiwane vlogi z wakacji, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała na początku dwóch słów wstępu. Powiem Wam tak, było bardzo, bardzo słonecznie. Przez to, że było tak słonecznie i że jednak dużo się człowiek przemieszcza, to właściwie aż tak dużo nie nagrałam, choć na miejscu mi się wydawało, że tych nagrań jest całkiem, całkiem sporo. I zastanawiałam się już od dobrych kilku godzin, co mam z tym materiałem zrobić. I postanowiłam, że zrobimy to w ten sposób. Najpierw zobaczycie oczywiście vloga z Wiednia, który dosłownie będzie za minutę, kiedy skończę tutaj do Was nawijać. Ale generalnie koncepcja jest taka, że zrobimy to w taki sposób. Czekajcie, bo nie mogę się, słuchajcie, wysłowić. Tak jakbym opowiadała Wam, jak było na wakacjach. A więc będę Wam opowiadać, jak było i te moje opowieści będą przerywane po prostu filmikami z miejsc, o których będę mówić. Postanowiłam zrobić to właśnie w ten sposób, ponieważ nie jestem w stanie inaczej ogarnąć tego materiału. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba i myślę, że tak będzie, tak szczerze mówiąc, bo tak jak w tym tygodniu spotkam się z rodzicami, tak jak spotkam się ze znajomymi i będę im opowiadała, jak było na wakacjach, pokazując zdjęcia, tak i Wam po prostu to zamierzam przedstawić. A więc będę Wam opowiadała i będzie to przerywane zamiast zdjęciami, to filmikami. Czasem będzie jakieś zdjęcie. Myślę, że Wam się to spodoba. Myślę też, że... Znaczy nie, tak naprawdę to nie mam pojęcia, ile tych filmików będzie i jak one będą długie, bo dalej, słuchajcie, mnie to przerasta, jakoś nie jestem w stanie tego racjonalnie na ten moment ułożyć. Także zaczynamy od naszej drogi do Wiednia. Słuchajcie, wyjechaliśmy rano o 6 właśnie w drogę do Wiednia. Było dość pochmurno, co zresztą zaraz zobaczycie. I przed nami kilka dobrych łączeń z samochodu. Natomiast jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to być może wiecie, co mi się przydarzyło w piątek? W piątek. A mianowicie zaczepiłam dwoma palcami u stopy o pufę, a reszta nogi poszła do przodu, co spowodowało, że no niestety te dwa palce zostały solidnie uszkodzone, solidnie obite. I miałam nie lada stres, ponieważ ani w piątek, ani w sobotę nie byłam w stanie stanąć na stopie.
Wygląda na to, że te palce nie zostały przeze mnie złamane, ale no ból był dość solidny i jeszcze, słuchajcie, w niedzielę, czyli kiedy właśnie byliśmy w Wiedniu, odczuwałam, zresztą właściwie to do dziś, tak szczerze mówiąc, lekko odczuwam, natomiast w niedzielę jeszcze miałam problem z płynnym poruszaniem się, choć tego za specjalnie nie widać, ale coś tam mi dokuczało, także taka przygoda mi się zdarzyła jeszcze przed naszym wyjazdem do Wiednia. Kochani, w Wiedniu zwiedzaliśmy, tak jak Wam wspominałam, że taki jest plan, tylko i wyłącznie pałac Schönbrunn. Ja to źle wymawiam po niemiecku, to pani w recepcji wymawiała to zdeczka lepiej. No ale dobrze, zobaczmy, jak wyglądała nasza podróż, jak wyglądał pałac i te ogrody. Witam się z Wami z drogi. Mój mąż nie będzie zapewne pozdrawiał i odmawia zwolnienia, żeby było ciszej. Ale jedziemy sobie. Wyjechaliśmy o 6 rano i w końcu, mimo że codziennie zapowiadali burze i deszcze, w końcu doszła burza do Warszawy, ale właśnie o 6, kiedy wyjeżdżaliśmy. Natomiast dość szybko ją minęliśmy i teraz jesteśmy gdzieś, nie wiem gdzie, w kierunku <laughs> Wrocławia jedziemy. Także jesteśmy sobie na trasie. W tym momencie już jest sucho, a dla osób zainteresowanych relacją z mojego paluszka, paluszek ma się <laughs> coraz lepiej. <laughs> Weź Paweł, bo aparat mi się majta, no. <laughs> No to skup się na jeździe. Właśnie przekroczyliśmy granicę polsko-czeską. Jest 11, przekroczyliśmy granicę. Cały czas jest bardzo mocno pochmurno. Co jakiś czas spotyka nas deszcz, co jakiś czas nie. No teraz się może zrobiło lekko duchowato. No i sobie jedziemy dalej. Przed nami jeszcze ile kilometrów? 300. Do celu, do Austrii. Fajne, szybkie jeszcze łączenie z Czech. Pojechaliśmy na pierwszą stację benzynową i zgodnie z tym, co chciałam, kupiłam sobie krecika.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy w Wiedniu. Tutaj jest dość, dość ciemno. O. Jesteśmy w Wiedniu, dojechaliśmy, jest godzina 15, jest strasznie gorąco, znaczy ja jestem strasznie spocona. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać. Krecika już Wam pokazywałam w samochodzie i słuchajcie, krecik kosztował 244 te korony, tak, czyli 5 razy tyle co Red Bull. Wiadomo, że przepłaciłam, ale to jedyna okazja, bo w Czechach nigdzie żeśmy się nie zatrzymywali. A druga rzecz, także ze stacji benzynowej, to magnesik. Najładniejszy z tych wszystkich, a i tak nie jest, jak widzicie, jakiś superaśny. Ile kosztował magnesik? 4,70 euro, także prawie piątaka. No i tak, no i czas jakoś się ogarnąć. Mój mąż poszedł się kąpać. Pewnie teraz nasłuchuje, co gadam i jest przerażony, a ja nie idę się kąpać, już chcę się wykąpać wieczorem, już lepiej się, ale jest mi naprawdę już szczerze mówiąc to wszystko jedno. No i trzeba teraz pójść coś zjeść, no i zobaczyć to, co mamy do zobaczenia, no bo już jutro o 7 rano wyjeżdżamy, tak? Ale powiem Wam, że droga wcale właśnie zła nie była i okej, tylko później już potem po prostu było troszeczkę przygorąco, ale myślę, że do zrobienia. No i tyle, kochani, to takie krótkie łączenie. Widzimy się później. I tak wygląda pałac Schönbrunn, kiedy się tutaj wchodzi. No, idziemy?
Mhm. A nie, Kuba tylko wycieczkę nas śledzi.
<laughs> Tak wygląda pałac od tyłu. I tutaj są ogrody. Ta słynna taka, nie wiem, wygoogluję, jak to się nazywa. Takie coś. No tu jest jakaś kolejna po prostu fontanna. Ja chyba...
Tym obiektywem. Tylko że to słychać na nagraniu, więc... To i potem odwróć się do kamery.
Tylko będziesz musiał to dzisiaj wszystko zgrać, co?
Tak. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie. Wyjeżdżamy z Wiednia. Jest 7 rano, poniedziałek, leje od rana. Ja jestem praktycznie bez makijażu, co dość dobrze widać. Tutaj mi się tutaj rzęsy do góry podniosły. W tym momencie stoimy w jakimś korku. Stacza się samochód. Nie nagrywałam Wam ani miasta, ani tutaj ulic Wiednia, w tym właśnie ulicy Schönbrunn, na której no jednak nie ukrywajmy, większość czasu spędziliśmy. Ani teraz na wyjeździe. A tak naprawdę tutaj, no powiem Wam, że Wiedeń tutaj w tych okolicach no to wygląda, nie wiem, jak Warszawa, jak każde inne miasto. Także jakby nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Przed nami 7 godzin drogi, 791 km i będziemy u celu. Nie wiem, czy o tym już mówiłam, czy nie. Oczywiście wczoraj nie poszłam do żadnej drogerii, do żadnego sklepu. Żadne primarki, żadne DM-y, żadne inne cuda nie widzę, ponieważ, moi drodzy, tutaj w Austrii w niedzielę jest wszystko geschlossen,
No, przecież.
więc można generalnie się pocałować w nos. Lecimy z Wiednia, korek właściwie nie był taki strasznie długi, natomiast bardzo długi był korek wjazdowy do Wiednia. Bardzo, bardzo i bardzo duży ruch, po prostu mnóstwo samochodów. No ale teraz sobie jedziemy. Kiedyś tam będziemy przy granicy ze Słowenią. Generalnie jedziemy w kierunku granicy ze Słowenią. No i później po Słowenii już Chorwacja. Chciałam Wam pokazać, jak pięknie góry parują i jednocześnie chmury są nisko, ale chyba mi to nie wyszło.
Jeżeli wyszło, to zobaczycie to za sekundę. Jeżeli nie, no to nie. Po prostu. No i jedziemy sobie, teraz jesteśmy na autostradzie, czy tam na jakiejś ekspresówce. Autostradzie? Na autostradzie. No, ruch tutaj już jest niewielki, przestało padać, tylko tyle, że jest chłodno, także powiem Wam naprawdę, jak na razie to tego upału wczoraj w samochodzie doświadczyliśmy przez jakieś, ja wiem, 2 godziny, 3 godziny max. A cała reszta drogi, widzicie, ja w sweterku, więc naprawdę wcale, wcale nie ma upałów. No i jeszcze może tutaj spróbuję pokazać te góry. Tutaj przed nami widać chmurę, która jest...
Aż mi uszy zatkało. Ta zmiana ciśnienia.
Będę miała materiał na wpadki. Nie wiem właśnie, czy to te góry tak parują i tworzą się chmury od tego. Czy to są chmury, ale wygląda to naprawdę niesamowicie.
Parują.
Mi się tak wydaje. Spacja. Witam się z wami ze Słowenii. Jest na pewno bardzo głośno, bo jesteśmy na autostradzie. Pogoda się wyklarowała, tylko w złą stronę. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Przed chwilą byliśmy, coś ja, słuchajcie, usnęłam, w ogóle padłam totalnie, także przespałam większość drogi, w ogóle nieświadoma. Jest zimno. Zjedliśmy tosta. Zjedliśmy po toście. Napiłam się herbaty, no i jedziemy dalej. Mieliśmy winietę. Bramki pierwsze, bo w Czechach, w Austrii, w Polsce nigdzie nie przejeżdżaliśmy przez bramki. Wszędzie jechaliśmy, no nigdzie nie przejeżdżaliśmy przez bramki, mimo że i na Czechy, i na Austrię, wiecie, no winiety mieliśmy wykupione. A w Polsce to też tylko kawałek, a jedynką żeśmy jechali. Nigdzie żeśmy nie stali na bramkach, w ogóle nie było bramek, ani żeśmy nie płacili. No i tak, chciałam jeszcze wam powiedzieć, bo chyba zapomniałam tego powiedzieć wcześniej, że strasznie dużo jest wszędzie Polaków. W Austrii, w Czechach, po prostu wszędzie nas mijają rejestracje krakowskie i warszawskie, tak jakby istniały w Polsce tylko dwa miasta. Non stop. I na stacji benzynowej w Austrii, jak jechaliśmy, to też patrzę, że jakiś ludzie i nie będę już mówiła, dlaczego na nich zwróciłam uwagę, bo teraz w modzie jest nie oceniaj.
Mówię, ciekawe z jakiego kraju jest ta pani. Patrzę, a to z jakiego? Z Polski. Także zresztą w Słowenii tutaj przed chwilą na stacji benzynowej także byli Polacy. Więc Polaków jest strasznie, strasznie dużo, albo wiecie, albo bardziej się po prostu na to zwraca uwagę, tak? No bo się zna język. No i tak, teraz wam pokażę, jak wygląda aura. I kolejne, myślę, że łączenie może już w Chorwacji. O Jezu. Zobaczymy, przed nami jeszcze 550 kilometrów. I zadowolona jestem, że sobie wzięłam koc z domu, bo właśnie dwie bluzy są spakowane tylko do torby. A autentycznie jest zimno, szczególnie, że musi być włączona dmuchawa na przednią szybę, bo szyba niestety, ale paruje. No i tak, mój mąż mówi, że teraz widoczność tak jest super względem do tego, co było, kiedy spałam. Także zobaczcie, jaka widoczność według niego jest super. Nawet, że mi aparat łapał ostrość. Zresztą powiem wam, że tej ostrości tam za szybą po prostu nie ma. Więc ten obraz rozmazany i te ostre wycieraczki, które widzicie, tak to też wygląda w realu. Także tutaj nic bynajmniej nie jest przekłamane. Już dziękuję, już mam dobry widok. Wyjść pod słońce.
Za 600 metrów skręć w lewo.
O pierdziele. Jak na roller coasterze.
Za 400 metrów skręć w lewo. Jedź tą drogą.
O.